Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia. Dziękując za ten rok, życzę obfitych plonów w przyszłym. Wszystkiego dobrego. A księdzu proboszczowi dziękuję za tę propozycję i możliwość współorganizacji tego pięknego wydarzenia. Dziękuję.
Dziękuję pani burmistrz za to, że przyjęła taką propozycję, żebyśmy wspólnie zrobili to święto. I wszystkim tutaj dzisiaj zebranym, by wspólnie dziękować. Bardzo dziękuję, że dzisiaj ten piękny dzień wrześniowy, trzecia niedziela września, że możemy wspólnie świętować dożynki. Dożynki żarskie. Mam nadzieję, że to wejdzie tak na stałe w, w, te, w, te, w, w tradycję taką tych różnych imprez żarskich, że będziemy mogli wspólnie tutaj się radować. Pewnie wiele rzeczy jeszcze do poprawienia, wyciągamy pewnie z tego wnioski, żeby to święto było świętem dla nas wszystkich, też czasem takiego dziękowania tym, dla których dzisiaj tu się spotykamy, tych, którzy produkują dla nas zdrową żywność, którą mamy właściwie na nasze stoły z naszych sąsiednich zaprzyjaźnionych wiosek. Bardzo dziękuję i wszystkim życzę dobrej zabawy.